Ja nie oczekuję drużyn tier 1, że będziemy mieli, tak? Ale ważne, że oni byli na tych wyższych, większych turniejach czasami. To by mi starczyło. Tak jak coś, jak trochę case, jakbyśmy mieli taką drużynę jak 3D Max, dajmy na to.
Polski CS w kontekście tworzenia super teamów, które miały uratować naszą scenę, to obszerny temat. Można wymieniać przeróżne zespoły, od Gamers2 przez AGO aż po Nine. Jak wszyscy wiemy, te projekty zawiodły i polska scena CS-a upadła niemal na samo dno. Jednak dziś powstają nowe zespoły, często mające w składzie mniej znane niki. W związku z tym można nawet pokusić się o stwierdzenie, że polski CS powoli wstaje z kolan. Niemniej ciągle daleko nam do światowej czołówki. Ale czy istnieje szansa, by to jakoś odmienić? Gdy 16 marca 2014 roku Virtus Pro wygrywało Majora w Katowicach, polscy kibice CS-a przeżywali swoje najpiękniejsze chwile. Od tamtego sukcesu jednak wszystko zdążyło się całkowicie zmienić. Wielu z nas ponownie chciałoby zobaczyć zespół złożony z samych topowych polskich graczy. Niedawno nawet Jarek Pasza zasugerował, że marzy mu się obejrzeć taką drużynę na największych lanach. Cóż, nawiązanie do sukcesów dawnego VP to byłaby piękna historia i coś, czego zdecydowanie brakuje polskim kibicom. Jednak od razu na myśl nasuwa się pytanie, czy to jest w ogóle do zrealizowania. Na pewno pozytywnym aspektem w polskim CS-ie jest powstawanie nowych teamów, choć trzeba podkreślić, że już nie w takiej skali i nie z taką częstotliwością jak kiedyś. Przede wszystkim wynika to z tego, że wiele organizacji upadło i brakuje wsparcia finansowego. Teamy osiągały słabe rezultaty, a organizacje nie zarabiały. Sponsorzy widzieli, że nie do końca to wszystko przekłada się na rozwój ich marek, więc nie byli zainteresowani dalszą współpracą. W dodatku gracze coraz rzadziej decydują się budować zespoły złożone z samych polskich gwiazd. Czas pokazał, że długofalowo to nie była dobra droga. Gdy przychodziła weryfikacja, to wyniki jasno przedstawiały, że taki kierunek nie daje oczekiwanych rezultatów. Niemniej w pewnym sensie był on dobry. Problemem jednak była realizacja i chaos, który ciągle był wprowadzany do drużyn. Poza tym część zawodników postanowiła szukać swojego miejsca w zagranicznych formacjach, wierząc, że tak będzie im łatwiej przebić się do światowej czołówki. Takie działanie absolutnie nie może dziwić i w tej chwili wydaje się najlepszym z możliwych. Konkretne przykłady Dychy, Siuchego czy Ultimate'a wielu mogą utwierdzić w słuszności tych wyborów. To nie tylko dobra ścieżka pod względem sportowym, ale też marketingowo dany zawodnik jest w stanie pokazać się szerszej publice. Polacy zapewne tak czy siak będą go śledzić, a do tego dojdzie jeszcze zagraniczna widownia, więc ruch win-win. W kontekście utworzenia nowego teamu Tier 1 jest to przeszkoda, ale co z tymi, które obecnie posiadamy?
Ostatni dobry i warty uwzględnienia występ polskiej drużyny na międzynarodowym lanie to oczywiście wyjazd apogee na PGL Bukareszt 2025. Jak wiemy, całościowo pokazali się wówczas z bardzo dobrej strony, pokonując takie teamy jak The Mongolz czy Astralis. Natomiast ostatecznie nie przełożyło się to na dalszy rozwój zespołu i dziś apogee ma już zupełnie inny skład. Nie ma już ani Chwacha, ani jcobba. Do tego wszystkiego dochodzi informacja o nieprzedłużaniu kontraktu Dychy, więc była drużyna, drużyny nie ma. Co tu dużo mówić, wielka szkoda, że tak to się toczy, gdyż jawili się jako dość ekscytujący projekt. W dodatku był to spory powiew świeżości na polskiej scenie i miła odmiana w stosunku do odgrzewanych kotletów, jakie często są nam serwowane. Oczywiście apogee nadal kontynuuje swój projekt i niewątpliwie cały czas będą się starać o to, by nawiązać do świetnej wiosny 2025 roku. Ale nie ma co kryć, nie będzie to łatwe. W tej chwili wydaje się, że znalezienie następcy jcobba to zadanie z gatunku niemożliwych. Ciężko, aby ktokolwiek z dnia na dzień wskoczył w jego buty. Ponadto nawet jeśli uda się go jakimś cudem zastąpić, to pozostaje kwestia powrotu drużyny na zwycięskie tory. W tej chwili wygląda na to, że w tej formacji jest jednak zbyt wiele problemów. Poza apogee jest też Venom, który jeszcze jako kolesie wygrał Fragdelfię. Może nie był to największy i najważniejszy turniej roku, ale dla zespołu prowadzonego przez Szpera to były idealne rozgrywki, by wzbogacić się o trochę punktów VRS. Dzięki temu poprawili swój ranking, tak aby dać sobie szansę gry na większych turniejach. Generalnie obrana przez nich droga jest jak najbardziej słuszna, ale można się zastanawiać, czy ten skład stać na coś więcej niżeli wygrana na Fragdelfii? Odejście Kiserka było bolesną stratą, nie tylko mentalnie, ale też pod względem jakości. Co prawda absolutną gwiazdą zespołu jest Flay, ale Kamil też potrafił dorzucić coś od siebie. Póki co w teamie zastępuje go Chwach i trzeba przyznać, że chłopak daje radę. Niemniej jak to dalej będzie wyglądać? Jaki jest faktyczny potencjał tej drużyny? Na pewno najbliższe miesiące dadzą nam wiele odpowiedzi. Polskę reprezentuje również ESC Gaming, które w tym momencie wielu uważa za najlepszą drużynę w kraju. W turniejach online radzą sobie naprawdę świetnie. Zresztą dotychczas udało im się wygrać aż 5 rozgrywek tego rodzaju. Niestety tonując wszelkie przejawy optymizmu, trzeba też podkreślić fakt, że jednak koniec końców to tylko turnieje online. I ich poziom jest daleki od tego, co możemy oglądać na scenie Tier 1. Tu nie chodzi o to, by umniejszać chłopakom z ESC, bo absolutnie dziś w polskim CS-ie cenimy każdy sukces. Niemniej dopóki nie przyjdzie gra na lanach ze światową topką, nie możemy ich uważać za zespół, który uratuje polską scenę. Zresztą już teraz, podczas fazy play-in, Betclic Clash Summer 2025 odpadli z Big i zajęli ostatnie miejsce. Oczywiście nie możemy zapominać też o Inner Circle. Jednak w tej chwili ciężko ich wskazać jako zespół, który może cokolwiek wartościowego ugrać dla Polski. Jedynymi czynnikami, które jakkolwiek sprawiają, że są brani pod uwagę, są sentymenty i wspomnienia. Jak Nine potrafiło świetnie sobie radzić z rywalami i jak Krasnal walczył na Majorze w Paryżu o historyczny dla siebie wynik. Ich aktualne wyniki i forma są dalekie od ideału. Zawodzą na każdym polu. Jak na początku nie było wiary w projekt, tak wraz z upływem czasu stała się ona jeszcze mniejsza. Jak widzimy, zespoły reprezentujące polską scenę CS-a mają mniejsze lub większe problemy i w tym momencie raczej żaden z nich nie jest w stanie zawitać do światowej czołówki. Jednak w Tier 1 są zespoły, które pokazują, że nie tylko da się rywalizować z potężnymi międzynarodowymi formacjami, ale można także wygrywać wielkie turnieje. Niedawno zakończony finał eSports World Cup pod pewnymi względami był interesujący. Oczywiście nie chodzi o widowisko, bo niestety to już kolejny finał po przerwie letniej, który całkowicie rozczarował. Póki co raz za razem jesteśmy świadkami jednostronnych starć, gdzie jeden z zespołów w zasadzie jest tłem dla swojego przeciwnika. Niemniej pomijając kwestie czysto sportowe, ten finał był wyjątkowy i wielu kibicom pozwolił się cofnąć o kilka lat. Do pięknych czasów CS-a, gdzie prawdziwą siłą były teamy reprezentujące swoje kraje, a międzynarodowe ekipy dopiero zaczynały się rozwijać. Oczywiście nie ma nic złego w takim podejściu do budowy teamu, ale jednak z punktu widzenia kibica, często zespołem, z którym się utożsamia, jest ten pochodzący z jego kraju. The Mongolz i Aurora to drużyny, które już dłuższy czas goszczą na CS-owych salonach. Ich składy wymieni każdy, kto obserwuje profesjonalne rozgrywki CS-a. Oba te teamy to odpowiednio reprezentanci Mongolii i Turcji. Nacje, które oczywiście kochają CS-a, ale jednak nigdy nie mieli tak mocnych drużyn jak chociażby Polacy, Szwedzi, Duńczycy czy Brazylijczycy. Niemniej w tym momencie pokazują, że w zdominowanym przez międzynarodowe formacje CS-ie jest jeszcze miejsce dla teamów reprezentujących swoje kraje. Plan The Mongolz na utworzenie topowej formacji zakładał zainwestowanie w młodych i utalentowanych graczy. Najstarszym z całej tej ekipy jest Blitz, który przecież ma tylko 24 lata. Skład zaczął się formować w 2023 roku i odkąd 7 września dołączył Senzu, to tam nie było żadnych zmian. A przecież przez ten czas wyniki bywały różne. Niemniej ci młodzi zawodnicy zostali obdarzeni zaufaniem i to wszystko w końcu zaprocentowało. Trzeba też zaznaczyć, że większość z tych graczy przecież była całkowicie anonimowa. Część publiki mogła kojarzyć wcześniej wspomnianego Blitza czy Techno, gdyż ci wcześniej występowali w IHC.
Więc mieli okazję pokazać się chociażby na Majorze w Antwerpii. Ten kiedyś mało znany komu skład dziś jest jedną z najmocniejszych drużyn świata i wielokrotnie potrafią zagrać na nieprawdopodobnym poziomie, robiąc rzeczy, które powodują, że rywal po prostu nie ma z nimi szans. Chyba wielu z nas pamięta, jak regularnie ogrywali G2 na Duście 2, gdzie nieraz ich strzałów po prostu nie dało się skontrować. Snax mógł kombinować, ale skillowo byli nie do ruszenia. Zresztą ich wielkie umiejętności i świetna gra sprawiły, że stali się wielką dumą swego kraju. Na pewno nie jeden kibic kojarzy obrazki z Majora w Austin, gdzie w Ulan Bator zbierały się tłumy dopingujące swych bohaterów. Podobnie było przy okazji eSports World Cup, gdzie fani mogli celebrować wielki triumf tej drużyny. Czy w Polsce w ogóle jest możliwe zaimplementowanie takiego modelu? Nie jest to zadanie niewykonalne, ale zdecydowanie z gatunku arcytrudnych. W końcu jeśli już ktoś się wyróżnia, to szuka szansy poza granicami naszego kraju. Niemniej gdybyśmy chcieli zbudować team z samych talentów, to zapewne znaleźliby się tam Siuhy, Kacpersky, Jcobbb, Klocu i Ultimate. Ewentualnie jest też Flay, który, jak już ustaliliśmy, jest ciekawym zawodnikiem i na polskiej scenie zebrał już całkiem spore doświadczenie. Ale poza IEM-em Katowice 2024 to za bardzo nie miał okazji pokazać się w starciach z najlepszymi. Czysto teoretycznie da się zbudować polski odpowiednik The Mongolz, ale gdy już zdejmiemy różowe okulary, to oczywiście pojawia się jedna wielka przeszkoda. Ktoś musiałby wyłożyć na stół ogromne pieniądze, by stworzyć taki team, a i to mogłoby być za mało. W przypadku Aurory mamy do czynienia z zespołem, którego core jest złożony z bardzo doświadczonych graczy, jak Major, Woxic czy Xantares. Ten pierwszy może nie był częścią wielkich teamów, ale na francuskiej i tureckiej scenie zawsze był znaną postacią i zdobywał wiedzę w takich formacjach jak Epsilon, Space Soldiers czy LDLC. Zdecydowanie to nie jest przypadkowa osoba w szeregach Aurory i na pewno odgrywa istotną rolę w sukcesie tej drużyny. Przechodząc do Woxika, to mówimy o graczu, który wielokrotnie w swojej karierze znajdował się na szczycie, ale i także na zakręcie. Pokazanie się w HR, obiecujący czas w MOUZ, ale też ogromny zawód w Cloud9. Ostatecznie udało mu się znaleźć dla siebie właściwe miejsce i spokój w obecnej Aurorze, co przełożyło się na jego formę i wyniki zespołu. Czy osiągnął swój pełen potencjał? Wydaje się, że tutaj można polemizować. Będąc graczem MOUZ, udało mu się zgarnąć na swoje konto kilka trofeów, takich jak Ice Challenge 2020, SL Pro League Sezon 10 czy CSGO Asia Championships 2019. Zdecydowanie nie jest to przypadkowy gracz, ale ktoś, kto potrafił skutecznie grać pod największą presją. Jeśli chodzi o Xantaresa, to tutaj mamy dość ciekawy przypadek. Z jednej strony wszyscy wiemy, jak skillowy to gracz, I jeszcze jako reprezentant Space Soldiers był uważany za kogoś, kto może stać się jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym na świecie. Był znany z nieprawdopodobnego aima i wielokrotnie sam przesądzał o wyniku spotkania. Zaś z drugiej strony, kilka lat spędził w Big, co jednak było dość dziwne, bo zawodnik z takim skillem, a reprezentował tylko niemiecką formację? Nie FaZe Clan, nie G2, tylko Big. Zdecydowanie można było oczekiwać i spodziewać się czegoś więcej. Raczej ma się poczucie, że Ismail Can zmarnował swój prime na grę w dość przeciętnym teamie. Tak czy inaczej, finalnie zdecydował się współpracować ze swoimi rodakami i z miejsca stał się gwiazdą i liderem dzisiejszej Aurory. Zresztą w tej chwili Xantares jest najlepszym graczem świata po 30, a to tylko pokazuje, jak klasowy jest to zawodnik. Co w tym wszystkim jest niezwykle ważne, to fakt, że core składu to trzy różne, ale zarazem kluczowe pozycje. Prowadzący, star player i snajper. Z takim zestawem graczy dobór pozostałej dwójki to znacznie prostsza sprawa. W dodatku cały ciężar odpowiedzialności spoczywa na barkach tych doświadczonych zawodników. Czy zatem taki model w Polsce mógłby się sprawdzić? Cóż, o ile w kwestii prowadzącego nie byłoby problemu, bo snax mógłby pełnić rolę polskiego majora i pewnie wielu bez wahania stwierdzi, że przecież to całościowo nawet lepszy gracz od Engina. O tyle z pozostałymi pozycjami jest wyraźny problem. Jeśli chodzi o kwestię tego, który miałby dzierżyć snajperkę, to tutaj jest pewien kłopot. Ultimate nie ma doświadczenia, a Hades indywidualnie nigdy nie był na takim poziomie jak Woxic. Tak, miał niezłe okresy w ENCE czy Nine i jego epizod w G2 nie był tragiczny. Ale bądź co bądź, Turek był 12. graczem świata w 2019 roku. To jest jednak poziom, do którego ani Roland, ani Olek się nie zbliżyli. Podobnie jest w przypadku gwiazdy takiego teamu. Kiedyś moglibyśmy pomyśleć, że rolę Xantaresa mógłby pełnić Biały, ale ten zdaje się być po drugiej stronie rzeki i raczej nie wygląda na kogoś, kto znów garnie się do profesjonalnej gry. Co w tym wszystkim najciekawsze, to Paweł jest tylko rok starszy od Turka, a na tym poważnym poziomie przecież już od dawna go nie ma. Jest to fakt, który nie tylko nieco szokuje, ale i smuci. Koniec końców, doświadczenie, wiedza i umiejętności Białego nie zostały i zapewne już nie zostaną właściwie spożytkowane po rozpadzie legendarnego Virtus Pro. Cóż, wygląda na to, że odwzorowanie modelu Aurory byłoby niewykonalne w Polsce. Brakuje aż dwóch z trzech kluczowych pozycji. Wrzucenie kogokolwiek po prostu się nie sprawdzi. Jasne, głównym czynnikiem zawsze są umiejętności, ale koniec końców nie można oczekiwać od 20-latka, który zaczyna swoją karierę, że będzie prezentował taką charyzmę jak 30-letni zawodnik, który jest idolem i wzorem dla wielu młodych graczy. CS to nie tylko skill, ale też charaktery, a bez nich ciężko osiągnąć sukces.
Pójście drogą The Mongolz lub Aurory to jednak nie jest taka prosta sprawa, jak mogłoby się wydawać. Nawet gdy w teorii pewne schematy dałoby się powtórzyć, tak przełożenie tego w praktyce wydaje się być zadaniem niewykonalnym. Wielu kibiców marzy, by znów mieć szansę po prostu obejrzeć mecze polskich teamów z topką i najzwyczajniej w świecie im pokibicować. Niestety realia są takie, a nie inne i nic nie wskazuje na to, że sytuacja się zmieni. Może w przyszłości będziemy świadkami polskiego superteamu, gdy tacy gracze jak Siuhy, Jcobbb i Kacpersky zbiorą doświadczenie i postanowią wspólnie coś zbudować. A może nagle na polskim podwórku pojawią się nowe talenty, które jakaś organizacja szybko dostrzeże i da im prawdziwą szansę? Fani uwielbiają, gdy drużyny się nie poddają i dokonują wielkich powrotów. Wielu z nas dokładnie tego oczekuje od całego polskiego CS-a. Liczymy, że znów pojawi się jakiś team, który będzie przyciągał tłumy przed ekrany i bił rekordy oglądalności, że znów będziemy emocjonować się rywalizacją na najwyższym poziomie. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest nieocenione w rozwoju tego kanału. Koniecznie napisz w komentarzu, czy według Ciebie jakaś polska drużyna ma szansę na stałe zagościć w światowej topce.